Cześć! Zapewne jak widziałeś na intro tego kanału, będę tu opowiadał przede wszystkim o podróżach. Podróżach w nietypowe sposoby, podróżach często połączonych z pracą, ponieważ pracuję zdalnie tak naprawdę od już jakichś 4 czy nawet 5 lat. I początkowo to była praca w domu, natomiast głównie za sprawą przemian, powiedzmy duchowych w dużej części, odważyłem się na to, żeby podróżować również do innych krajów, głównie lotami, mimo że mój angielski w tamtym czasie <laughs> był naprawdę bardzo słaby, <laughs> był wręcz na zerowym poziomie, a podróże samemu w momencie, gdy się jeszcze nie zna języka do obcego kraju, to dla niektórych może być coś przerażającego. Co więcej, dodatkowym wyzwaniem było to, że w miejscu, do którego podróżowałem, musiałem też pracować, musiałem sobie zapewnić odpowiednie warunki, musiałem sobie zapewnić biuro. Takie powiedzmy biuro, bo to <laughs> najczęściej było po prostu mieszkanie, które odpowiednio urządzone, też z odpowiednimi warunkami, pozwalało mi na pracę zdalną. Natomiast uwielbiam latać głównie poza sezonem. Mimo że prowadzę własną firmę, mam jakieś tam dość przyzwoite, zupełnie zadowalające mnie dochody, to jednak kręci mnie takie szukanie okazji, kręci mnie to, że polecę sobie jednak w cenie 10 euro, może teraz już w dzisiejszych czasach to powiedzmy 100, 200, 300 złotych, a nie w cenie 1000 czy 2000 za lot, czy oczywiście już w dwie strony. Więc szukam, szukam zawsze okazji, więc jeśli też lubisz szukać tanich podróży, lubisz podróżować przede wszystkim długoterminowo, co jest też przyczyną, dla którego szukam właśnie oszczędności, to jest też kanał dla Ciebie. W tym kanale też będę poruszał wątki biznesowe, będę poruszał też nie tylko jak oszczędzać, bo samym oszczędzaniem to nikt jeszcze pieniędzy nie zarobił, natomiast przede wszystkim jak generować przychody, jak szukać klientów, ale akurat ten konkretnie kanał jest poświęcony dość specyficznemu projektowi, ponieważ właśnie w okresie wakacyjnym zawsze mam ten problem, że te loty jakoś tak windują strasznie i te możliwości taniego podróżowania spadają. Więc 2 lata temu udało mi się zrealizować taki projekt, w ramach którego Przy pomocy roweru elektrycznego, to jest jedna z moich pasji, rowery elektryczne, udało mi się dojechać ostatecznie do Brna. Miał być to tak naprawdę docelowo, miał być to docelowo Wiedeń. Niestety ten Wiedeń nie wyszedł, ponieważ no, miałem bardzo ważną rzecz w moim życiu do zrealizowania, która akurat nakładała się terminem z tym wyjazdem, a po drodze, to możecie zobaczyć akurat w materiałach dotyczących właśnie tamtego projektu, po drodze niestety <laughs> rozwalił mi się rower i musiał na kilka dni wrócić, co opóźniło całość. Natomiast właśnie te tanie podróżowanie skłoniło mnie, znaczy tamto doświadczenie skłoniło mnie do tego, że największym kosztem tak naprawdę są noclegi. Wcale nie te loty, na które uwielbiamy polować, na które pewien pan o nazwisku na D napisał, no, zrobił bardzo dobry biznes pisząc grubaśną książkę o tym, jak szukać tanich lotów. Ale to wcale nie loty są największym kosztem, tylko właśnie mieszkanie. To się szczególnie przekonałem podczas tamtej wyprawy, którą ostatecznie organizowałem w sierpniu, przełom lipca i sierpnia, więc <laughs> czysty sezon. I o ile jeszcze w Polsce te ceny noclegów były dość przyzwoite, a niestety musiałem nocować, niestety to nie mógł być namiot z tego względu, że podróżowałem na e-bike'u, który wymagał codziennie doładowania sporą ilością energii elektrycznej. Po części robiłem to w restauracjach, szczególnie jak chciałem zrobić jakiś dłuższy dystans, a jak się tak naprawdę dopiero w tym roku okazało, ten mój rower był mega niewydajny, więc to, że w ogóle udało mi się takie odległości na nim zrobić, no to <laughs> wręcz można powiedzieć cud. To no niestety te postoje musiały zaistnieć i o ile w Polsce te ceny jeszcze były całkiem przyzwoite, to w momencie, kiedy dojechałem do Czech, to musiałem swój budżet zwiększyć ponad dwukrotnie. Jeszcze pod koniec podróży miałem przygodę, ale może to nie tutaj. I to mnie skłoniło do tego, żeby szukać jakiegoś rozwiązania, które pozwoli podróżować długoterminowo, wycinając tak naprawdę ten koszt podróży, ten koszt noclegów. Jednym ze sposobów, który na pewno praktykuje wiele osób, to jest to, żeby po prostu wynająć na ten czas swoje mieszkanie. Dzisiaj może to nie jest najbardziej intratny i najlepszy rynek, natomiast to też właśnie zacząłem praktykować, ale tym świętym Graalem tutaj jest możliwość mieszkania w podróży i zabrania ze sobą domu. I o ile mega popularne są ostatnio kanały dotyczące kamperów budowanych na bazie busa, to przynajmniej w polskim internecie nie znalazłem, przynajmniej na polskojęzycznym YouTubie, nie znalazłem nic na temat budowy przyczepy kempingowej, którą mógłbym dołączyć do swojego roweru, a chciałem właśnie tą ideę połączyć z e-bike'ami, które kocham i e-bike'ami, którymi podróżować uwielbiam, bo to jest zupełnie inny feeling. Dużo osób krytykuje e-bike'i, że to jest takie trochę oszukiwanie się, że się niby jedzie na rowerze, ale tak naprawdę nie do końca to jest rower. Owszem, to nie do końca jest rower, bo to jest coś pomiędzy rowerem a motocyklem. Ktoś, kto jeździł na motocyklu, wie, że to jest zupełnie inny feeling niż jeżdżenie samochodem, niż zwiedzanie samochodem. Ktoś, kto jeździł długodystansowo na rowerze, a szczególnie jeśli jeździł w górach, no to wie, że to są zupełnie inne odczucia niż jak się jeździ samochodem po tych górach. Tą możliwość jazdy po górach i to naprawdę pięknych górach ostatnio udało mi się zrealizować na Gran Canarii, gdzie kupiłem w Decathlonie rower i podróżowałem sobie tym rowerkiem po górach w Gran Canarii. Widoki naprawdę przepiękne. Już właściwie chwilę po kupnie mogłem to doświadczyć, ponieważ akurat sklep był zupełnie w innej miejscowości niż tej, w której mieszkałem. Więc o ile w jedną stronę dojechałem sobie autobusem, no to w drugą stronę już wracałem oczywiście na <laughs> e-bike'u. I o ile odległość między tymi miejscowościami była bardzo niewielka jadąc samochodem, <laughs> to niestety na rowerze elektrycznym nie mogłem jechać autostradą, a to była właśnie ta krótka droga. Każdy, kto był na Gran Canarii, wie, że to jest mega górzysta kraina. I o ile przy brzegu jest w miarę płasko i tam przy brzegu jest autostrada, no to niestety już później, to już niestety jeśli nie ma się w tym <laughs> akurat przypadku samochodu i chce się przejechać rowerem, to trzeba przejechać przez góry, ale naprawdę warto. Ta trasa w górach jest totalnie oszałamiająca. Tutaj mówiłem dokładnie o trasie z Las Palmas de Gran Canaria do Telde. Tą trasę polecam przejechać sobie na rowerze. Wracając do projektu. O co tutaj chodzi i co wymyśliłem? Zacząłem przeszukiwać YouTube'a, zacząłem przeszukiwać internet, czy istnieje w ogóle coś takiego jak przyczepa kempingowa rowerowa. Okazuje się, że istnieje i okazuje się, że szczególnie Niemcy w ostatnich latach <laughs> mają po prostu bzika na punkcie tych przyczep, patrząc z perspektywy YouTube'a. I na YouTubie znalazłem multum kanałów niemieckojęzycznych na temat tego, jak zbudować taką przyczepę. Jak jest ze znajomością języka niemieckiego w Polsce, no to chyba dobrze <laughs> wiemy. Dobrze wiedzą też rekruterzy chociażby z firmy HP, którzy brali po prostu wszystkich, którzy tylko znają język angielski i uczyli ich zawodu w pewnym czasie. Nie wiem, jak jest w dzisiejszych czasach.
Więc no, nie jest to najlepsze źródło informacji. Swoją firmę, tą, która obecnie jest moim źródłem przychodu, to powoli się aktualnie zmienia. Tworzę też nowy projekt biznesowy, ale o tym później i może niekoniecznie na tym kanale. Stworzyłem w oparciu o podobną sytuację. Tutaj akurat była sytuacja taka, że było multum wiedzy na temat tego, jak sprzedawać przez LinkedIna, ale w angielskojęzycznym internecie. Tutaj akurat znajomość angielskiego w Polsce jest dużo bardziej powszechna, natomiast tutaj dochodził jeszcze taki aspekt, że oprócz tego, że to trzeba przetłumaczyć, to też trzeba to sprawdzić, na ile to się sprawdza w naszej polskiej mentalności i na ile to się sprawdza w naszych polskich warunkach. I tutaj robię podobnie. Inspirując się kilkoma projektami niemieckimi, tworzę przyczepę kempingową dołączaną do roweru. Przyczepa kempingowa, która będzie ważyła około 100 kg. Tam liczę gdzieś około 90, żeby ważyło mniej więcej tyle co ja, żeby nie ciągnąć większego ciężaru niż ja sam. Nie wiem, czy to jest jedyny powód, ale tak sobie na razie wyznaczyłem. Będzie miała rozmiar 2 metry na około 90 cm, 88 póki co, ale tam jeszcze dojdą ścianki, więc być może tam dojdę do 90. 90 to jest limit akurat według polskiego prawa. I tego limitu no, nie mogę przekroczyć, gdyby mnie złapała policja, to gdyby zaczęli mierzyć, w co wątpię, ale gdyby jednak tak było, to ta przyczepa musi być jednak zgodna z polskimi normami. A maksymalna szerokość pojazdu rowerowego wynosi 90 cm. Chodzi też o względy praktyczne, po prostu ścieżki rowerowe są w większości dostosowane do tych rozmiarów, które określone są prawem. Dokładnie tam ustawa aktualna mówi o tym, że ścieżka rowerowa powinna mieć minimum 1 metr szerokości. I mierzyłem również na starych ścieżkach. W zdecydowanej większości to się rzeczywiście sprawdza. Znalazłem kilka miejsc, gdzie to jest wężej i że rzeczywiście te 90 cm, czy nawet te 88 cm ratuje mi tyłek pod tytułem, że mogę po prostu z tym moim tyłkiem <laughs> pod tytułem przyczepa kempingowa przejechać. Natomiast długość 2 metry wynika z tego, żeby można było się tam swobodnie położyć. Dwa, tutaj kolejna rzecz jest taka, że maksymalna długość całego zestawu rower i przyczepa według polskiego prawa wynosi 4 metry. Już tu jeden z widzów, bardzo mu dziękuję, nie pamiętam w tej chwili imienia, ale z pewnością w następnych materiałach postaram się Ciebie też wymienić, jeśli sobie tego życzysz.
Podpowiedział mi, że no niestety nie jest tak wszędzie, że niestety na przykład w Szwajcarii ta maksymalna długość wynosi 3,5 metra. Być może będę musiał omijać Szwajcarię. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem teraz na takim etapie konstrukcji, że no niestety już tego nie mogę zmienić. Być może będzie trzeba pomyśleć nad <laughs> długością roweru, nie mam pojęcia. Albo po prostu zaryzykować. To akurat jest mi dość bliskie, bo niestety prowadzenie biznesu to jest zawsze ryzyko. Zawsze ryzyko, bo przepisy są tak ułożone, że każdy przedsiębiorca zasadniczo da się coś na niego znaleźć. Ale gdybyśmy się tym przejmowali aż tak bardzo, to byśmy właściwie nic nie mogli zrobić. Dla mnie najważniejsze jest jednak to, żeby po prostu nikogo tutaj nie skrzywdzić, nikogo tutaj nie uszkodzić, więc to, na czym się będę bardziej skupiał, to po prostu bezpieczeństwo tego pojazdu. Z polskimi normami będzie on zgodny, z niemieckimi normami, z tego co już wiem, też jest zgodny, na czym akurat mi bardzo zależy, ponieważ o ile ostatnio pojechałem do Czech, to tym razem po pojeżdżeniu po Polsce planuję wyjechać bardziej w stronę Niemiec, być może dalej jeszcze na zachód. I tutaj mam dwa możliwe póki co plany, znaczy czy możliwe to się okaże, ale dwa marzenia tak naprawdę. Pierwsze to jest Walencja. To jest takie bardziej ambitne marzenie, żeby dojechać do mojej ukochanej Walencji, która jest bardzo podobna do Wrocławia, ale jednak dużo ładniejsza od Wrocławia. Na pewno inna pod wieloma względami, ale klimat Walencji, taki klimat ludzki jest dość podobny, ponieważ jest to też miasto studenckie, ale jest plaża i jest, jak dobrze pamiętam, ponad 300 dni słonecznych w roku. Natomiast Wrocław jest jednym z najcieplejszych miast w Polsce. Chociaż ostatnio usłyszałem, że tak o wielu miastach się mówi, ale to akurat doświadczam w praktyce, że często gdy gdzieś tam na wschodzie <laughs> jest mróz, to we Wrocławiu jednak jest dużo cieplej. Cóż dalej? Drugi plan, drugie marzenie alternatywne w tym momencie to jest Chorwacja, w której jeszcze nie byłem, a wydaje się dość ciekawy celem. Być może to by była też troszkę powtórka tej poprzedniej trasy, ponieważ ta poprzednia trasa prowadziła z Wrocławia. Ona tak naprawdę prowadzi z Gdańska i przez między innymi Wrocław i następnie Brno, Wiedeń i prowadzi do Chorwacji. Jest to trasa Eurovelo, jak dobrze pamiętam, czwóreczka. To są takie trasy wyznaczone no nie tyle przez Unię Europejską, co lokalne organizacje. One są różnie niestety oznaczane w różnych krajach. Na przykład w Czechach bardzo trudno znaleźć oznaczenie Eurovelo. Natomiast da się znaleźć mapy, które wskazują, gdzie ta trasa prowadzi i ona prowadzi po krajowych ścieżkach rowerowych w Czechach, których jest naprawdę mnóstwo, więc to też jest świetny kraj do tego, żeby tam sobie pojeździć na rowerku międzymiastowo, co u nas dopiero raczkuje, natomiast w tych krajach naprawdę jest na całkiem fajnym, zaawansowanym poziomie. W tych krajach mam na myśli tutaj też Niemcy i to jest właśnie mój teraz nowy cel właśnie w Czechach, właśnie jadąc sobie w stronę Wiednia. Spotkałem sobie Niemca, który z tym sobie troszkę porozmawialiśmy. <laughs> Powiedział, że tu jest pięknie, ale pojedź do Niemiec, pojedź do Niemiec, zobacz, ile tam jest ścieżek. I zacząłem badać temat i rzeczywiście Niemcy pod względem tych ścieżek międzymiastowych też bardzo fajnie sobie poradzili, bardzo fajnie to wygląda. Zobaczymy też, jak będzie wyglądała sytuacja na świecie, czy rzeczywiście będzie można podróżować. Liczę troszeczkę, że w takim kamperze będę jednak troszkę mniej zauważalny dla władz i troszkę mniej, że tak powiem, szkodliwy z tego względu, że tak naprawdę planuję sobie podróżować między miastami i być jak najbardziej samowystarczalny, jak najmniej odwiedzać, jak najwięcej sobie zamawiać. Niemcy też są o tyle fajne, że też tam funkcjonuje coś w rodzaju paczkomatów, więc dużo rzeczy można sobie zamówić przez internet do paczkomatu. Z racji tego, że tutaj nie będę miał konkretnych adresów, to jest bardzo ważne, żeby była możliwość odebrania w dowolnym miejscu. Owszem, planuję, ponieważ nie wierzę, że wytrzymam jakoś specjalnie długo w takiej przyczepie non-stop, szczególnie w takich małych rozmiarach. Co prawda będę miał tam i toaletę, i będę miał prawdopodobnie prysznic raczej zewnętrzny niż wewnętrzny, ale będzie prysznic. Więc no, taka mini łazieneczka, no i przede wszystkim wygodne łóżko do spania bez rozkładania. I to jest coś, co najbardziej mi się podoba w tej całej idei, to to, że jadąc sobie niejednokrotnie czułem naprawdę mega zmęczenie. No i położyłbym się na chwilę, odpocząłbym na chwilę, a nie zawsze były do tego warunki. Czasem można było sobie złożyć koc i sobie rzeczywiście odpocząć gdzieś tam na słoneczku z pięknymi widokami. Ale czasem jest się w takim miejscu, że za bardzo tej możliwości nie ma. Druga rzecz, która mnie męczyła, to raz, że koszty tych noclegów to jest jedno, natomiast <laughs> realizując takie marzenia, aż tak bardzo się nie liczy tych kosztów. Dużo większym problemem było to, że dzień w dzień musiałem szukać tych noclegów.
Co dość mocno mnie obciążało czasowo, zwłaszcza że musiałem jechać. Myślałem, że będę jechał 2-3 godzinki, jechałem średnio 6-7 godzin. Pracować kolejne jakieś 6, 7, 8 godzin i jeszcze do tego znaleźć nocleg i jeszcze do tego gdzieś trzeba znaleźć miejsce na sen. Nie było to łatwe, dlatego w pewnym momencie zmieniłem troszkę ideę tej podróży i z przemieszczania się dzień w dzień postanowiłem, że będę przemieszczał się jednak raz na 2, może 3 dni, jak znajdę jakąś fajną miejscówkę. Też mi było po prostu szkoda tych miejscówek. Dojechałem sobie do mojego ukochanego domku agroturystyki w Bardzie i szkoda mi było stamtąd od razu wyjeżdżać. Tym bardziej, że bardzo miło mnie powitali, bo byłem akurat tam już trzeci raz. I postanowiłem zostać tam aż na 3 dni. Dopiero po tych 3 dniach sobie pojechałem dalej nad Nysę, do Nysy, nad jezioro przy Nysie. Też bardzo piękne widoki. No niestety tam miałem przerwę i tam musiałem się wrócić. Dobrze, że tam, bo to był jedno z ostatnich tak naprawdę miejsc, w których mogłem sobie bardzo szybko wrócić pociągiem. Dzięki temu no dość szybko mogłem naprawić rower i jechać dalej. Dobra, co dalej z tym projektem? Na razie on jest na etapie budowy tak naprawdę całej konstrukcji. Będę wrzucał poszczególne odcinki. Na razie w momencie, kiedy nagrywam ten filmik, wrzuciłem już albo <laughs> dopiero, bo ja już bardzo długo się do tego zbierałem, pierwszy odcinek dotyczący budowy podwozia. Będę wrzucał kolejne odcinki z tej budowy. W międzyczasie też będę podróżował w inne sposoby. Niedługo czeka mnie podróż na Cypr, później wracam do UK pewnie. Więc czasem będę czasem jakby postępów będę wrzucał poszczególne materiały z budowy, a następnie mam nadzieję z samych podróży. W międzyczasie też będą wrzucane materiały z podróży powiedzmy nie e-bike'owych, a być może też jednak w tych miejscowościach też uda mi się znaleźć jakiś sposób na wynajęcie e-bike'a, jak to udało mi się na Gran Canaria najpierw wynajmując miejski rower, a później korzystając z, że tak powiem, uprzejmości Decathlonu i możliwości zwrotu roweru w pewnym momencie. Tam akurat musiałem w ten sposób zrobić, ponieważ okazało się, że mimo że byłem w czasie pandemicznym, to Jakoś się tak zdarzyło, nie wiem jakim cudem, ale w żadnej wypożyczalni, przynajmniej z tych wypożyczalni, w których mieli w miarę rozsądne ceny, szczególnie na long term, nie było po prostu wolnych e-bike'ów, więc jedyny sposób to było po prostu kupić tego e-bike'a na miejscu. No i liczyłem tak, że albo komuś sprzedam, jak będę wyjeżdżał, a może się uda zwrócić. Akurat nie byłem za bardzo zadowolony z tego e-bike'a, on był po prostu stanowczo za słaby na tamte góry, więc miałem dość ważny powód <laughs> do zwrotu. Został on uznany i bez problemu mi tak naprawdę przyjęli. Próbowali mi sprzedać kolejnego e-bike'a <laughs> oczywiście, ale że na co dzień zajmuję się sprzedażą, to się nie dałem. Dobra. To chyba tyle. Mam nadzieję, że materiały, które będę nagrywał, Wam się spodobają. Bardzo liczę na jakieś subskrypcje, bardzo liczę na Wasze komentarze, podpowiedzi, generalnie interakcje z Wami. Mam nadzieję, że z czasem też się uda znaleźć jakichś też sponsorów na ten projekt. Może nie tyle ze względów finansowych, ale pomyślałem sobie, że tak naprawdę to jest bardzo fajna, jako marketingowiec pomyślałem sobie, że to jest bardzo fajna platforma, żeby parę firm mogło przy okazji wypromować swoje produkty, żeby mógł przetestować te produkty na kanale, żebyście mogli po prostu zobaczyć, jak one działają, czy warto kupić, czy nie warto. Tutaj no <laughs> będę się starał, albo raczej obiecuję, że te recenzje będą rzetelne, niezależnie od sponsorów. Tak jak mówiłem, nie jest to o tyle kwestia finansowa, ponieważ tak naprawdę stać mnie na zbudowanie takiego e-bike'a, natomiast po co płacić własnymi pieniędzmi za coś, co tak naprawdę może sfinansować ktoś, komu mogę przynieść z tego korzyść. Jestem przedsiębiorcą, więc zawsze szukam innych dróg niż po prostu wydawanie pieniędzy, bo wydać pieniądze jest łatwo, trudniej jest je zarobić, a to jest tak naprawdę jeden ze sposobów na ich zarobienie. Stworzenie komuś platformy do tego, żeby mógł pokazać swoje produkty i żeby mógł pokazać, jak one są dobre. Oczywiście może się też okazać, że będą złe, ale to już jest ryzyko tej osoby zależne od tego, jakie produkty sprzedaje. Więc też jeśli oglądasz ten kanał i jesteś właścicielem firmy, która ma coś, co mogłoby się przydać do kamperów, mogłoby się przydać do e-bike'ów, mogłoby się przydać do rowerów, mogłoby się przydać podróżnikowi, mogłoby się przydać cyfrowemu nomadowi, to być może też nie teraz, bo ten kanał dopiero zaczyna, ale pomyśl, czy za jakiś czas, jeśli on się rozwinie, to może nie warto porozmawiać i zrobić jakiegoś fajnego deala. Oczywiście, tak jak mówiłem, pod tym warunkiem, że będę miał prawo do rzetelnej oceny tego, co mi wyślesz.